Korzyści zdrowotne wynikające z picia kawy oparte na badaniach naukowych. Kawa to jeden z najpopularniejszych napojów na świecie. Dzięki dużej zawartości przeciwutleniaczy i wartościowych składników jest napojem, który wpływa korzystnie na nasze zdrowie. Badania pokazują, że osoby pijące kawę mają znacznie mniejsze ryzyko kilku poważnych chorób. Kawa pomoże Ci poczuć się mniej zmęczonym i zwiększyć poziom energii. To dlatego, że zawiera kofeinę, najczęściej spożywaną substancję psychoaktywną na świecie. Po wypiciu kawy kofeina jest wchłaniana do krwiobiegu. Stamtąd wędruje do Twojego mózgu, gdzie blokuje hamujący neuroprzekaźnik adenozynę. Kiedy tak się dzieje, wzrasta ilość innych neuroprzekaźników, takich jak noradrenalina i dopamina, a to prowadzi do zwiększonej aktywności neuronów. Wiele badań na ludziach pokazuje, że kawa poprawia różne aspekty funkcjonowania mózgu, w tym pamięć, nastrój, czujność, poziom energii, czas reakcji i ogólne funkcje umysłowe. Kofeina daje efekt pobudzający. Kawa zaczyna działać po około dwudziestu do trzydziestu minutach. Dlatego jeśli chcesz wzmocnić pobudzające działanie kawy, zaraz po jej wypiciu połóż się spać. To tak zwana kawowa drzemka. Sprawi, że kofeina będzie lepiej oddziaływać na neurony w mózgu. Kofeina pomoże zwiększyć spalanie tłuszczu i przyspieszyć metabolizm. Dlatego nie bez powodu znajduje się w prawie każdym suplemencie na odchudzanie. To jedna z niewielu naturalnych substancji wspomagających spalanie tłuszczu. Kilka badań pokazuje, że kofeina może zwiększyć tempo metabolizmu od trzech do jedenastu procent. Inne badania wskazują, że kofeina może w szczególnych sytuacjach zwiększyć spalanie tłuszczu nawet o dziesięć procent u osób otyłych i dwadzieścia dziewięć procent u osób szczupłych. Jednak efekty słabną u osób pijących kawę przez dłuższy czas. Kofeina stymuluje układ nerwowy, sygnalizując komórkom tłuszczowym rozkład tkanki tłuszczowej, ale zwiększa również poziom adrenaliny we krwi, czyli hormonu walki lub ucieczki, który przygotowuje organizm do intensywnego wysiłku fizycznego. Kofeina rozkłada tkankę tłuszczową, dzięki czemu wolne kwasy tłuszczowe stają się paliwem. Biorąc pod uwagę te efekty, nie jest zaskakujące, że kofeina może poprawić wydolność fizyczną średnio o jedenaście do dwunastu procent. Dlatego warto wypić filiżankę mocnej kawy około pół godziny przed wejściem na siłownię. Poprawi to znacznie Twoją wydolność fizyczną.
Wiele składników odżywczych zawartych w ziarnach kawy przedostaje się do gotowej parzonej kawy. Jedna filiżanka kawy zawiera ryboflawininę, czyli witaminę B dwa, kwas pantenowy, czyli witaminę B pięć, mangan i potas, magnez i niacynę, czyli witaminę B trzy. Większość ludzi raczy się kilkoma filiżankami kawy dziennie, co pozwala tym ilościom szybko się zsumować. I co ciekawe, kawa nie wypłukuje magnezu. Jedna espresso zawiera około pięćdziesiąt miligramów magnezu, to tyle co trzydzieści gramów gorzkiej czekolady lub czterdzieści dekagramów zielonej sałaty. Kawa jest więc jednym z lepszych źródeł magnezu. Cukrzyca typu drugiego jest poważnym problemem zdrowotnym, dotykającym obecnie miliony ludzi na całym świecie. Charakteryzuje się podwyższonym poziomem cukru we krwi spowodowanym opornością na insulinę lub zmniejszoną zdolnością do wydzielania insuliny. Osoby pijące większe ilości kawy mają o dwadzieścia trzy do pięćdziesięciu procent mniejsze ryzyko zachorowania na tę chorobę. Wyniki badań, w których wzięło udział łącznie ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy osób, wykazały, że każda filiżanka kawy wypita w ciągu dnia wiązała się z około siedmioprocentowym zmniejszeniem ryzyka cukrzycy typu drugiego. Choroba Alzheimera jest najczęstszą chorobą neurodegeneracyjną i główną przyczyną demencji na świecie. Ten stan dotyka osoby powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Jest kilka rzeczy, które możesz zrobić, aby zapobiec wystąpieniu choroby. Bardzo ważne jest zdrowe odżywianie i regularne ćwiczenia fizyczne. Ale picie kawy może być również niesamowicie skuteczne. Kilka badań pokazuje, że osoby pijące kawę mają nawet o sześćdziesiąt pięć procent mniejsze ryzyko choroby Alzheimera. Choroba Parkinsona to druga najczęstsza choroba neurodegeneracyjna zaraz po chorobie Alzheimera. Choroba powoduje śmierć neuronów wytwarzających dopaminę w mózgu. Podobnie jak w przypadku Alzheimera, nie znamy na nią lekarstwa, co sprawia, że o wiele ważniejsze jest skupianie się na zapobieganiu. Osoby pijące kawę wykazują mniejszą podatność na chorobę Parkinsona. Ryzyko to wynosi u nich tylko trzydzieści dwa do sześćdziesięciu procent. W tym przypadku kofeina wydaje się być korzystna, ponieważ osoby pijące kawę bezkofeinową nie mają mniejszego ryzyka choroby Parkinsona.
Twoja wątroba to szczególny organ, który spełnia setki ważnych funkcji. Wiele z tych stanów może prowadzić do marskości wątroby, w których wątroba jest w dużej mierze zastępowana przez tkankę blizowatą. Co ciekawe, kawa może chronić przed marskością wątroby, a osoby pijące cztery lub więcej filiżanek kawy dziennie mają nawet o osiemdziesiąt procent mniejsze ryzyko. Depresja to poważne zaburzenie psychiczne, które powoduje znacznie obniżoną jakość życia. W badaniu Harvardu opublikowanym w dwa tysiące jedenastym roku kobiety, które piły cztery lub więcej filiżanek kawy dziennie, miały o dwadzieścia procent mniejsze ryzyko popadnięcia w depresję. Inne badanie z udziałem ponad dwustu tysięcy osób wykazały, że osoby, które piły cztery lub więcej filiżanek dziennie, były o pięćdziesiąt trzy procent mniej narażone na samobójstwo. Rak jest jedną z głównych przyczyn zgonów na świecie. Charakteryzuje się niekontrolowanym wzrostem komórek w swoim ciele. Wydaje się, że kawa chroni szczególnie przed dwoma typami raka: rakiem wątroby i rakiem jelita grubego. Znowu osoby pijące kawę mają o czterdzieści procent mniejsze ryzyko raka wątroby. Osoby, które wypijały cztery do pięciu filiżanek kawy dziennie, miały o piętnaście procent mniejsze ryzyko raka jelita grubego. Nie powoduje chorób serca i może obniżać ryzyko udaru. Często twierdzi się, że kofeina może zmniejszyć ciśnienie krwi. Kawa może powodować niewielki wzrost ciśnienia krwi, które zwykle zmniejsza się z czasem. Picie kawy nie zwiększa ryzyka chorób serca i powoduje nieco mniejsze ryzyko udaru. Osoby pijące kawę mają o dwadzieścia procent mniejsze ryzyko udaru. Ponadto kawa zmniejsza też ryzyko arytmii serca. Może pomóc żyć dłużej. Biorąc pod uwagę, że osoby pijące kawę rzadziej zapadają na wiele chorób, rozsądne jest stwierdzenie, że kawa pomaga nam żyć dłużej. Liczne badania wykazują, że osoby regularnie pijące kawę mają mniejsze ryzyko śmierci. Kolejno, ryzyko to jest mniejsze o dwadzieścia procent u mężczyzn i dwadzieścia sześć procent u kobiet w wieku powyżej dwudziestu czterech lat. Efekt ten jest szczególnie silny u osób z cukrzycą typu drugiego. Osoby z cukrzycą, które piły kawę, miały o trzydzieści procent mniejsze ryzyko zgonu.
Dla osób, które stosują standardową dietę zachodnią, kawa może być jednym z najzdrowszych produktów w ich diecie. To dlatego, że kawa jest dość bogata w przeciwutleniacze. Wiele osób otrzymuje więcej przeciwutleniaczy z kawy niż z owoców i warzyw łącznie. W rzeczywistości kawa może być jednym z najzdrowszych napojów na świecie. Ma udowodnione działanie przeciwzapalne. Warto wiedzieć, że kawy nie powinniśmy łączyć z posiłkami, bo hamuje ona wchłanialność na przykład żelaza i suplementów. Co jeszcze warto wiedzieć? Nie pijemy kawy krócej niż sześć godzin przed snem, bo tyle trwa jej działanie pobudzające. Tolerancja na kofeinę bardzo szybko wzrasta. Jeśli przez kilka dni nie będziemy jej pić, wtedy będzie działała silniej na nas, kiedy napijemy się kawy. U osób regularnie pijących kawę nie podnosi ona już ciśnienia krwi. Żeby polepszyć sprawność umysłową, możemy spożywać kawę razem z L-taniną. L-tanina to aminokwas występujący tylko w zielonej herbacie, a w połączeniu z kofeiną daje bardziej stabilną, płaską krzywą energii i koncentracji.